Witajcie. Zaczynamy przerabiać kolejny dział z fizyki, którym jest praca, moc i energia. Dzisiejszym tematem będzie energia oraz praca mechaniczna. Zapiszmy energia. Także temat dzisiejszy to energia i praca. Zacznijmy od tego, że praca w sensie fizycznym nie oznacza tego samego, co praca w sensie potocznym, tak? Mimo iż w jednym i drugim przypadku mamy do czynienia, w większości przypadków, tak, z tym, że musi istnieć siła oraz ta siła musi powodować przesunięcie danego ciała, tak nie zawsze, tak, jeżeli mówimy w sensie potocznym, że wykonaliśmy pracę, to będzie oznaczało to samo w sensie fizycznym, tak, ponieważ od razu uprzedzając fakty, mówimy, że w sensie fizycznym praca wykonana na drodze zamkniętej jest zerowa, tak? Czyli przykładowo, jeżeli przeniosę jakąś paczkę z punktu A do punktu B, ok? Jeżeli przeniosę paczkę, to faktycznie będę działał pełną siłą, która będzie tą paczkę przesuwała z jednego punktu do drugiego. Zatem tutaj w sensie fizycznym oraz potocznym wykonujemy pracę, tak? Natomiast jeżeli mamy taką sytuację, że jakiś towar został przeniesiony z punktu A, powiedzmy gdzieś tu, później stąd tu, później stąd tu i stąd tu, tak? To mówimy, że cała praca została wykonana na drodze zamkniętej. No i praca wykonana na drodze zamkniętej, gdzie i początek, i koniec się nakładają na siebie, to wówczas praca w sensie fizycznym jest równa 0. Ale zacznijmy najpierw od podstaw. Wiecie z życia codziennego, że wszystkie rodzaje energii mogą być zamieniane na inną energię, tak? Przykładem jest choćby to, że praca mechaniczna mojej dłoni i w momencie, kiedy pukam o tablicę, to energia mechaniczna zostaje zamieniona na energię dźwięku, prawda? Dodatkowo, jeżeli mamy sytuację, w której jemy kanapkę, tak? Jemy kanapkę, To wówczas też mamy do czynienia podczas procesów trawienia z przemianami pewnych energii, tak? Że energia zmagazynowana w tej kanapce w postaci chemicznej zostaje później zamieniona na energię mechaniczną, tak? Dzięki której jesteśmy w stanie funkcjonować i żyć. Zatem cały czas mamy do czynienia z energiami, które muszą po prostu istnieć, które muszą być i które są nam konieczne do egzystowania. Jak to się łączy energia z pracą? Mówimy, że dzięki pracy możliwe są przemiany i przekazywanie energii, natomiast praca określa liczbowo, ile energii zostało zamienione z jednej formy na inną formę. Tak? Więc przykład, powiedzmy, niech będzie następujący. Mamy baterię. No niech to będzie taka bateria 9V. I teraz taka bateria 9V podłączona niech będzie do silnika elektrycznego, tak, który ma wyprowadzenia na plusy, na minusy. I powiedzmy jeden przewód, drugi przewód. No i w tym silniku elektrycznym znajduje się oczywiście oś, która się będzie obracała, ale teraz jak to zobrazować na rysunku? Powiedzmy, że mamy na tej osi jakieś śmigiełko i to śmigiełko będzie wykonywało nam ruch obrotowy. Tak? No i teraz wiemy, że bateria ma zmagazynowaną pewną energię, a teraz jaką pracę jest w stanie wykonać w ogóle po to, żeby to śmigiełko się mogło obracać? No możemy to później sobie sprawdzić przy pomocy pewnych urządzeń, ile energii było na początku oraz ile energii zostało. Powiedzmy, że na samym początku bateria miała, nieważne jakich jednostek, 100 jednostek energii, natomiast po tym jak odłączyliśmy, tak, czy przerwaliśmy obwód, bateria posiadała tylko 80 jakichś tam jednostek energii. Zatem praca, jaka tutaj została wykonana, jest równa tej różnicy, tak, czyli ilości energii, która została przekazana do silnika, no i zamieniona na inny rodzaj energii, tak, czyli energia elektryczna została tutaj zamieniona na energię mechaniczną. 20 jakichś tam jednostek zostało zamienionych. No ale zacznijmy od takich też podstaw delikatnych. Mówimy, Że praca w fizyce jest równa liczbowo iloczynowi siły oraz przesunięcia, jakiego ta siła dokonała. Zobrazujmy to sobie. Póki co to jest jakaś tam prosta. Jeżeli pod prostą sobie narysujemy takie ukośne kreseczki, to te ukośne kreseczki oznaczają, że mamy do czynienia z jakąś powierzchnią, na której sobie umieszczamy przykładowo pewne ciało. Ja narysuję to ciało w postaci takiego owalu, koła. No i wyznaczę sobie jego środek, że tu będzie środek tego ciała. I teraz, jeżeli na dane ciało działa siła, tak, która ma kierunek różny niż kierunek prostopadły do podłoża, do przesunięcia, względem którego ciało zostało przesunięte, to wówczas praca ma jakąś wartość, tak? Ma jakąś wartość różną od zera. My w podstawówce ograniczamy się tylko do jednego przypadku, kiedy przesunięcie ciała oraz kierunek siły są równoległe, są takie same. Zatem, jeżeli nasze ciało zostaje przesunięte z tego punktu, tak, z tego miejsca do tego miejsca, dzięki temu, że działa na to ciało siła F, tak, o konkretnym kierunku, to przypadek, który nas tylko interesuje w podstawówce, to jest ten, gdzie przesunięcie, a konkretnie ta odległość, tak, między środkami, to kiedy to przesunięcie jest równoległe do siły. Tylko to nas będzie interesowało. Ale że interesuje nas jeden jedyny przypadek, to sobie oznaczymy to już nie jako wielkość wektorową, tylko skalar zwykły, jako drogę. Tak, że po linii prostej, po drodze prostoliniowej porusza się dane ciało. Czyli jeżeli ciało zostało przesunięte na odległość S pod wpływem działającej siły, to wtedy mówimy, że została wykonana praca. Pracę oznaczamy sobie od angielskiego słówka work, tak? Dużą literką W, to jest ten praca. No i praca, jak powiedziałem na początku, jest równa liczbowo iloczynowi, czyli mnożenie, iloczynowi siły działającej na dane ciało i przesunięcia, czy też drogi, którą pokonało dane ciało. Tak, to jest nasz wzór, dzięki któremu możemy obliczyć wartość drogi. No, jednostką pracy, jednostka Jednostką jest tutaj joule, który oznaczamy jako 1 J. Tak? Jest to jednostka pracy. I tutaj, korzystając z tego wzoru, możemy sobie czasami policzyć, jaką pracę wykonało dane ciało, jeżeli działało siłą powiedzmy 10 newtonów, tak? Czyli jeżeli mamy jakieś ciało, a sobie oddzielmy to. Jeżeli mamy pewne ciało, które działa z siłą 10 newtonów, tak? I ono spowodowało przesunięcie, tak? Czyli danego ciała na odległość powiedzmy 50 centymetrów, to tutaj została wykonana pewna praca. No to tą pracę możemy sobie zgodnie z tym naszym wzorem policzyć, że praca to będzie siła razy przesunięcie. Z jaką siłą działa tutaj ciało? Ciało działa z siłą 10 newtonów. Czyli zamiast F zapisujemy 10 newtonów. A teraz na jakiej drodze została przesunięta dana siła? Czyli nie dana siła przesunięta, tylko dane ciało. Ciało zostało przesunięte na drodze 50 cm. Ale musimy wszystkie dane podawać w podstawowych jednostkach układu SI. Zatem 50 cm musimy zamienić na metry, co nam daje, że to jest pół metra. Tak? Pół metra. Zatem 50 cm to pół metra. Czyli nasza praca równa jest iloczynowi 10 newtonów i pół metra. Zatem 10 razy pół to jest 5, a newton razy metr. Tu się nawet nie musimy zastanawiać, jest to po prostu jednostka pracy, którą musimy policzyć, czyli joule. Zatem nasze ciało wykonuje pracę o wartości 5 jouli.